Cześć, z tej strony Oliwia, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat tego, co ubrać na siłownię. Zapraszam. Pamiętam do dzisiaj, jak dwa lata temu sam fakt wyboru stroju na siłownię przerażał mnie. Nie wiedziałam, co dokładnie, jak dokładnie, nie czułam się komfortowo w samym wyborze, w samym procesie wyboru. Wszystko, co zakładałam, nie powodowało, że byłam szczęśliwa. Kwestię samego ubioru możemy podzielić tak naprawdę na dwie grupy. Jeden, na to, co naprawdę jest istotne, dwa, na to, co siedzi po prostu w Twojej głowie. Zacznijmy od jedynki. Jeżeli chodzi na to, co jest istotne, to pamiętaj o tym, że nieważne, w czym pójdziesz na siłownię, ważne, żebyś po prostu na nią poszła, poszedł. Dwa, wszystko siedzi w Twojej głowie. Ja dwa lata temu, jeżeli miałam się gdzieś tam szykować i cały ten proces z wyborem stroju mnie kompletnie przerażał, a może nie przerażał, ale denerwował z tego, jak wszystko wyglądało. Najchętniej właśnie zakładałam dresy, w których też nie czułam się odpowiednio, jak zakładałam jakieś takie stroje bardziej, nazwijmy to sportowe, pod względem firmowym, jakiś Nike, Adidas i tak dalej, i tak dalej, to też nie czułam się komfortowo. Oglądałam takie filmiki właśnie w podobnym tytule, co ja dzisiaj nagrywam, czyli jak się ubrać na siłownię, że najlepiej by było rozpocząć od tego, żeby właśnie zainwestować kwotę, którą chcesz zainwestować na same ubrania sportowe, w na przykład usługi trenera personalnego, bądź też tego typu działania, żeby polepszyć swój wygląd. Natomiast ja uważam, że to jest od złego kąta spostrzeganie tego problemu, bo oczywiście to wszystko zaczyna się w głowie, ale dlaczego my tutaj dzisiaj jesteśmy? Dlatego, żeby porozmawiać o samej stylizacji. To jest stylizacja, w której Ty masz po prostu się przepocić, w której Ty masz zrobić dobrą robotę na siłowni, gdzie po tym treningu wyjdziesz zadowolona, zadowolony raczej na pewno. Mówię raczej, ponieważ też nie chcę Ci wmawiać, że zawsze po treningu będziesz się czuła dobrze. Ja osobiście w większości przypadków, teraz już w ogóle zawsze, czuję się dobrze, ale na samym początku, jak wychodziłam z tej swojej strefy komfortu, to nie czułam się dobrze, nawet jak zakładałam jakieś fajne ubranie, bo nie czułam po prostu tego drugiego punktu, drugiej grupy, czyli to, co miałam ze sobą jakby problem, w swojej głowie ten problem tworzyłam. Więc tak, tę grupę drugą, czyli to, jak my siebie widzimy, to, jaki mamy problem w głowie, może zostawmy na bok, bo to jest, uważam, bardzo mocny, obszerny i poważny problem z nami samymi, a nie z samą kwestią ubioru. Więc nie wiem, czy rozumiesz, o co mi chodzi.
To, jak się ubieramy na siłownię, to jest jak najbardziej du- duże pole do popisu, jeżeli chodzi o właśnie rozmowę. Natomiast to, jak Ty się będziesz czuł, czuła, jest kwestią tego podjęcia, jakie podejście masz do samego, samej siebie, do tego, co widzisz w lustrze. To jest bardzo mocne też psychiczne podejście do tego tematu. Więc tak, drugi podpunkt troszeczkę weźmy na bok, jest on bardzo istotny, ale teraz zajmijmy się samym pierwszym podpunktem, czyli co założyć na siłownię. Na siłownię najlepiej załóż wszystko, na co masz ochotę. No może nie do końca wszystko, ale ważne jest to, żebyś czuł, czuła się komfortowo. Ważne jest to, żebyś nie czuła, że przy poceniu się widać te plamy, no chyba że Ci to odpowiada. Mi osobiście nie za bardzo, więc ja też to weryfikuję. Ważne, żeby nie posiadały dane ubrania żadnych wad, czyli jakieś dziury, jakieś takie skulkowania, zacięcia, chociaż akurat te kulkowania, no to nie wiem, bo w dresach często się to pojawia. Ale ważne, żebyś miała, miał taki schludny ubiór i żeby to sprawiało też Ci po prostu frajdę w tym, że każdy ruch, który będziesz wykonywać, nie będzie gdzieś tam Cię ograniczał. Nie wierz proszę w to, że żeby pójść na siłownię, musisz inwestować pieniądze, jeżeli chodzi o ubiór. Nie wierz proszę w to, żeby w ogóle jakby pójść na siłownię, musisz coś zrobić. Oprócz tego, że musisz zakupić karnet. Nie rób z tego za dużej afery. Czyli po prostu masz się czuć dobrze, masz się czuć komfortowo, nic ma Cię nie opinać, jeśli tego nie chcesz, nic ma Ci sprawiać po prostu dyskomfort. Wszystko masz robić dla samej siebie, dla samego siebie i tak, żeby to później powodowało frajdę, dumę, szczęście i taki po prostu uśmiech na Twojej twarzy. Ja lubię inwestować pieniądze w fajne stroje na siłownię. Ty tak nie musisz mieć i od tego w ogóle Cię będę zniechęcać, jeśli chodzi o Twój pierwszy krok, jak pójść na tę siłownię, bo to przyjdzie z czasem. Jeśli chodzi o to, jak będziesz łapała, łapał ten taki do samej siłowni, to naprawdę i tak będziesz potrzebowała jakichkolwiek dodatkowych rzeczy.
Akcent.
Też kwestia oczywiście dodatków, czy kupować choćby rękawiczki, czy kupować, nie wiem, jakieś poduszki, a jakieś, no nie wiem, coś, co Ci będzie pomagało na tej siłowni? Nie. Na samej siłowni większość rzeczy jest dostępna. W pierwszym, pierwszym, pierwszym kroku skupiłabym się na samym fakcie tego przygotowania pod względem wody, ręcznika, zmiennego obuwia i samego nastawienia, że będzie wszystko ok.
Oczywiście przygotowałam dla Ciebie kilka inspiracji, które może Ci się spodobają, może nie, ale pamiętaj też, że to są moje outfity i te outfity mają się mi podobać. Będę się bardzo cieszyć, jeśli też i Tobie przypadną do gustu i możesz napisać od razu w komentarzu, czy coś spodobało, a jeśli tak, no to jakie stylizacje. Natomiast jeśli nie, jest to też normalne i naturalne, bo ma to mi sprawiać przyjemność, to co ja założę i Tobie to, co Ty założysz. Więc bez zbędnego gadania zapraszam Cię do oglądania moich outfitów na siłownię. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik Ci się spodobał. Jeśli tak, to zasubskrybuj mój kanał, bo takich filmików będzie na pewno więcej, a fajnie by było, gdybyś był, była na bieżąco. Dzięki i do zobaczenia.